Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w Inspiracjach Kwietnia. Ponieważ tego jest dużo, to od razu zaczynamy. Jak zwykle linki do wszystkiego, o czym będę mówiła, będą w opisie pod filmem, bo na tym polegają inspiracje. W każdym razie na początku bardzo chciałam Wam podziękować za mega fajny kwiecień, za miły odzew na tydzień z Radzką. Zastanawiałam się, jak zareagujecie, a wszystkim się tak bardzo podobało, także bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Wam również za tyle miłych słów a propos mojej nowej fryzury. Wprawdzie dzisiaj, jak zwykle, moja nowa fryzura i grzywka żyje własnym życiem i pewnie zmieni układ jeszcze w przeciągu tego filmu <laughs> 10 razy, także się nie zdziwcie, ona taka jest. Natomiast wiecie, jak to jest, ja do włosów tak podchodzę normalnie, jakoś tak się nie przejmuję, mi też włosy strasznie szybko rosną, ja wiem, że nawet jak zetnę i coś będzie nie tak, to po prostu one mi za 2-3 tygodnie odrosną, także już zaraz właściwie muszę iść i podciąć znowu grzywkę, bo już prawie mam ją na nosie. Jeszcze jedno, jeżeli tutaj na szyi mam taką czerwoną plamę, to też się za bardzo nie przejmujcie, ale ona mi czasem wyskakuje i coś nie mogłam jej dzisiaj zamazać, także w razie W po prostu ona sobie będzie tam też dzisiaj żyła własnym życiem, jakaś taka jestem w nieładzie. W każdym razie cieszę się, że Wam się fryzura podoba, no bo wiadomo, no ja się sobie podobam, to jest najważniejsze, ale to jest też miłe, jeżeli piszecie fajne komentarze, także Wam bardzo dziękuję za tyle miłych, fajnych słów kwietniowych i dziękuję Wam również za prawie 200 prac w konkursie na przeróbkę okładki. I tutaj wyniki już wczoraj wrzuciłam na fejsie, tam kto nie widział, to sobie wchodźcie. 3 zwycięskie prace tylko. Tutaj fundatorem nagród był Answear, sklep internetowy. I w ogóle jak przeczytałam ostatnio, że Answear robi teraz też mega fajny konkurs, to pomyślałam sobie, że od razu Wam też powiem, bo skoro we Was drzemie taka kreatywna energia, tyle kreatywnych osób, tylu kreatywnych widzów mnie ogląda, to może to będzie też coś dla Was. Link będzie tutaj na dole w opisie. Chodzi o to, że to jest konkurs na stworzenie kreatywnej stylizacji, kreatywnych takich zdjęć też, gdzie kilka rzeczy naraz jest poukładanych, natomiast nie kolaży, tylko po prostu kompozycji ubraniowych i właśnie stylizacyjnych. I tutaj tytuł tego konkursu jest taki, że niby dla stylistów, dla kreatywnych osób, ale ja się specjalnie dopytałam i może wziąć udział w tym konkursie każdy. I tutaj chodzi o to, że musicie przesłać swoją stylizację albo właśnie jakąś taką kompozycję z rzeczy i potem będzie wybranych 15 osób, które przejdą do kolejnego etapu, dostaną z kolei do zdjęć już w drugim etapie dżinsy, tam będą jakieś stylówki z dżinsami do zrobienia, ale w każdym razie też jury jest mega fajne, bo tam jest Agnieszka Ścibor, czyli naczelna Vivy Mody, albo Piotr Stokłosa, świetny fotograf. Także tutaj nawet pokazać się przed takimi osobami to jest mega, mega fajna sprawa. Do wygrania też jest między innymi poza fajnymi nagrodami rzeczowymi też zdjęcie, publikacja zdjęcia w Vivie Modzie, także no zobaczcie sobie, po prostu wiem, że lubicie takie rzeczy po moich kreatywnych konkursach, także koniecznie sobie tutaj w link na dole kliknijcie i zobaczcie, co tam w tym Answearze ciekawego jest. Kwiecień to były dla mnie też dwie publikacje w ogóle prasowe, to też jest spoko. Pierwsza rzecz to był artykuł w Elle, jeszcze to Elle myślę będzie przez kilka dni dostępne, to jest Elle majowe z Keirą na okładce, ono jest od początku kwietnia jakoś dostępne w kioskach i jest taki tam wielki artykuł Całe życie w sieci, jest między innymi omówiona sylwetka Pauliny Mikuły z Mówiąc Inaczej, Katosu i właśnie ja, także tutaj jest o mnie Radzka, zabawa modą i tak dalej.
Także też to jest bardzo miłe. Elle, serdecznie dziękuję. W ogóle numer też jest fajny, także go polecam. I kolejna publikacja to jest z kolei Fashion Magazine, wydanie wiosna 2015 i tutaj ja z kolei mówię o moich ulubionych trzech, czterech miejscówkach we Wrocławiu, czyli m.in. Mobo, Concept Store, Fuku, Szpilka, restauracja na Szewskiej, miejsce fajne z kartkami i jeszcze Schody donikąd, czyli jeden z moich ulubionych barów, klubów, o, w ten sposób. W każdym razie ten Fashion Magazine to jest wydanie wiosenne, czyli to jest chyba na 3-4 miesiące. On jest bardzo fajny, także ja kiedyś go już polecałam, kilka miesięcy temu wydanie i to wydanie też jest ciekawe, jest dużo o trendach, też na przykład jest fajny artykuł o historii sneakersów, czyli butów, także też Wam serdecznie go polecam. I teraz już przejdziemy do rzeczy internetowych, ale tutaj Was ostrzegę, bo to, co teraz powiem, sprawi, że możecie utknąć przed kompem na kilka godzin, ale bo wszystkie inspiracje będą internetowe, natomiast warto, naprawdę warto. I zaczniemy od takiej ciężkiej sprawy, bo w tym miesiącu była rocznica tragedii w Rana Plaza w Bangladeszu, kiedy się zawaliła fabryka, gdzie zginęła ponad 1000 osób i nie wiem, czy do końca, czy to przez to, ale myślę, że tak. Było kilka bardzo ciekawych publikacji, takich poruszających w tym miesiącu. Między innymi tutaj H&M przygotował konferencję prasową na temat swojej nowej linii Conscious Exclusive, która jest dostępna w tej chwili w sklepach. No w Polsce ona jest chyba tylko w Warszawie, o ile w ogóle jest. Ale w każdym razie przez godzinę, bo godzinę trwa ten film, on jest cały wrzucony do internetu, to jest konferencja o tym, gdzie H&M mówi, jak właśnie podchodzi do mody, o tym recyklingowej tej akcji, o której ja też kiedyś mówiłam w H&M-ie w ikonach. Robiłam ikony o H&M-ie, tam mówiłam właśnie, że oni fajnie podchodzą do tego, do produkcji ubrań, że produkują dużo z organicznej bawełny i tak dalej. No i to wszystko jest w tym godzinnym filmie opisane, ich cele są na następne lata opisane, to jak oni właśnie podchodzą do zrównoważonej mody i tak dalej. Także tutaj fajna bardzo jest ta konferencja. Ona w ogóle była na żywo transmitowana, ja ją widziałam w kawałku na żywo i zastanawiałam się, czy wrzucą wszystko do neta później, bo widziałam tak ostatnie pół godziny, nie widziałam całości, a potem jak zobaczyłam, że jest całość, to jeszcze nadrobiłam pierwsze i naprawdę ciekawa, ciekawa sprawa. Drugi ciekawy film to jest pół godziny z kolei, to jest konferencja, takie wystąpienie, rozmowa Business of Fashion razem z twórcami filmu The True Cost. To będzie film, który ma premierę, trailer, zarówno to wystąpienie na konferencji, jak i trailer do tego filmu będzie na dole w opisie. I to jest właśnie film o robieniu ubrań, o tym, jak te ubrania właśnie w tamtych krajach powstają. I film będzie miał premierę pod koniec maja, natomiast cała półgodzinna rozmowa z twórcami jest również bardzo, bardzo ciekawa. Są tam poruszane właśnie zagadnienia tych prawdziwych kosztów i ogólnie tego, jak to po prostu teraz na rynku, na świecie, wśród marek i ogólnie wśród tych producentów ubrań i produkcji ubrań właśnie w krajach trzeciego świata wygląda, koniecznie sobie zobaczcie. Kolejny link to będzie artykuł. On jest dosyć krótki, cały po angielsku, ale krótki i napisany zrozumiale, ze strony Harper's Bazaar chyba amerykańskiej. Z tego co kojarzę, to jest artykuł o babce, która przez 2 lata chyba, czy przez 3 lata, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale przez długi czas chodziła w tym samym do pracy. I ona tam mówi, dlaczego podjęła tę decyzję, żeby non-stop nosić to samo, że miała zawsze problemy, bo pracuje w ogóle w piarze, w agencji reklamowej, jakiejś tam kreatywnej i miała zawsze problem z tym, co założyć na siebie, no bo nie mieli żadnego dress code'u i mogli się tam wyrażać ubraniami w pracy i po prostu zauważyła, że to, co ona na siebie wkłada i ten dylemat taki powoduje w niej taki stres i wpływa na jej pracę, na jej samopoczucie i po prostu powoduje u niej taki dyskomfort, że zrobiła eksperyment, żeby chodzić w tym samym przez wiele miesięcy do pracy. I to nie były dosłownie te same ubrania, ta sama bluzka i te same spodnie, ale po prostu zakupiła bardzo podobnych 10 białych koszul, ileś tam par białych, czarnych spodni i jeszcze po prostu zawiązywała sobie za każdym razem kokardkę, jako taki element wyróżniający, taką czarną i chodziła w tym samym i reakcja ludzi była bardzo ciekawa, bo się jej pytali, czy to jakiś zakład, czy o co chodzi, dlaczego ona po prostu non-stop nosi to samo. Ale ona doszła do właśnie ciekawych wniosków, że ją to wyzwoliło, że przestała myśleć o tym po prostu, co założyć, że skupiła się na pracy i że po prostu ten jej nowy look ułatwia jej codzienne funkcjonowanie, właśnie kreatywne myślenie. Przeczytajcie sobie, bardzo prosto jest ten artykuł opisany. Kolejna, i to jest w ogóle ciekawa sprawa też tak myślę, bo na przykład mi byłoby bardzo ciężko nosić to samo codziennie, tak mi się wydaje. Natomiast ja zauważyłam u siebie, że ja mam sezonowo takie ulubione rzeczy, które noszę non-stop. I to też tak jest, że ja potrafię przez kilka miesięcy prawie codziennie albo non-stop nosić tę samą rzecz, którą potem widać bardzo często w moich filmach, na przykład przez 3-4 miesiące, a potem zmieniam na coś innego, a do tamtej mojej ulubionej rzeczy systematycznie gdzieś tam wracam. Ale tak non-stop w tym samym, no myślę, że byłoby mi po prostu ciężko. Ale ciekawa, ciekawa to jest sprawa. Kolejna inspiracja to będą dwa filmy z YouTube'a, z kolei polskiego. Pierwszy film to będzie film mojej Ani, czyli kanał Co za Szycie. I ona ostatnio wypuściła razem z Cup of Sox, taką marką produkującą kolorowe, fajne skarpetki, wypuściła swoją kolekcję Co za Szycie dla Cup of Sox i nagrała, tutaj link do tej kolekcji będzie na dole, ale nagrała świetny film, po prostu jeden z najlepszych, jaki moim zdaniem Ania wrzuciła w ogóle. Film z fabryki w Łodzi, czy tam pod Łodzią, jak te skarpetki powstają. Kliknijcie po prostu, zobaczcie koniecznie, bo moda to nie są tylko takie ciuchy, które kupujemy w sklepie, przynajmniej ja tak do tego podchodzę i ostatnio nawet byłam gościem na budowie i ten film w ogóle wzbudził kontrowersje, bo czemu pokazujesz takie rzeczy, to nie moda, bla, bla, bla. No, a to jest poniekąd związane z modą. Mnie na przykład to bardzo interesowało, jak takie centrum handlowe powstaje, jak to wszystko wygląda. Ja też lubię obserwować procesy właśnie powstawania różnych rzeczy.
I właśnie Ania pokazuje, jak te skarpetki są produkowane, o tym po prostu ile zajmuje, na przykład, że 5 minut zajmuje średnio wyprodukowanie jednej pary, jak tam one są doszywane i tak dalej. To jest wszystko dokładnie na tych maszynach pokazane. No po prostu świetne, świetna sprawa. Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak takie skarpetki powstają, to koniecznie sobie ten film obejrzyjcie. Myślę, że nie pożałujecie. To jest świetny materiał i Ani serdecznie gratuluję. Kolejny film z YouTube'a polskiego to będzie film Nissiax. Nissiax to jest vlogerka z Ameryki, z USA. Mam nadzieję, że wszyscy ją kojarzycie. I to jest moja taka osobista specjalistka kosmetyczna, ona jest też kosmetyczką, pracuje w tym zawodzie i po prostu jej filmy, no nie mogę powiedzieć, że lubię najbardziej, bo to by było też krzywdzące dla innych dziewczyn, myślę, ale to jest jedna z moich takich topowych polskich youtuberek, jeżeli chodzi o kosmetyki, jej ufam i po prostu ona ma mega wiedzę. Jeżeli ktoś z Was jeszcze jej nie kojarzy jakimś dziwnym przypadkiem, bo na przykład oglądacie mnie, bo się tylko modą interesujecie, nie kojarzycie youtuberek, to Nissiax kanał będzie tutaj na dole w opisie, koniecznie kliknijcie i zobaczcie sobie. Natomiast Nissiax wrzuciła film o tym, jak co się kryje, jakie składy dziwne mają kosmetyki, między innymi jakieś takie wymiociny wieloryba, jakieś tam zeschnięte robaczki, jakieś tam jakieś wydzieliny łojowe, około odbytnicze po prostu zwierzaków. No jak ja zobaczyłam ten tytuł, to mówię, matko jedyna, co to jest? Ale obejrzałam ten film po prostu z tak otwartymi oczami cały czas. Mówię, ja pierdzielę, nie zdawałam sobie totalnie z tego sprawy. No ja też podkreślam zawsze, że ja nie jestem jakąś kosmetyczną specjalistką, nic z tych rzeczy, ale serdecznie Wam ten film polecam, bo Nissiax po prostu no mi otworzyła oczy i myślę, że może się tak zdarzyć, że wielu z Was też te oczy otworzy. Bardzo, bardzo to jest ciekawy materiał. I teraz przedostatnia inspiracja to będzie Vogue Festival, dlatego że teraz kilka dni temu był w Londynie Vogue Festival, kolejna edycja. Ja sobie zawsze obiecuję, że ja zawsze chcę pojechać, kurczę, bo tam normalnie można kupić bilety, się dostać, bo tam są zawsze tacy goście. Ja też często polecam te materiały u siebie w inspiracjach i teraz polecę Wam również kilka, bo teraz myślę, że ich będzie jeszcze więcej, ale oni sukcesywnie co 2-3 dni coś nowego wrzucają z ostatniego tygodnia. Jest świetny materiał, na przykład rozmawia John Galiano o właśnie powrocie swoim, o Maison Margiela, bo on teraz dla tego domu mody projektuje. Właśnie o haute couture, świetnie. Jest świetna rozmowa z Christian Louboutin, z Christianem Louboutin. Znowu zapomniałam, jak to się wymawia. W każdym razie o szpilkach, też fajne bardzo historie. Jest świetna rozmowa Alexy Chung i projektanta od Balmain, Oliviera Rousteing, nie wiem jak się wymawia jego nazwisko, nie chcę teraz, ale w każdym razie wiecie, o kogo mi chodzi, o imprezowaniu, o takim glamurowym stylu życia i tak dalej, no bo on jest królem Instagrama, jeżeli chodzi o gdzieś tam branżę mody. Czy jeszcze jakiś taki fajny widziałam? Tak, jest jeszcze z tym fotografem takim, który, ojejku, nie pamiętam teraz nazwiska, który zawsze taką bajkową strasznie scenerię wyczarowuje. Pewnie tu wrzucę jego imię i nazwisko, bo po prostu teraz totalnie mi wyleciało z głowy. Też świetna, świetna rozmowa. Kliknijcie, zobaczcie sobie, te rozmowy trwają po 10-15 minut, nie są męczące, także a takie osoby bardzo ciężko jest gdzieś tam złapać i posłuchać jakieś fajne rozmowy i wywiady z nimi, także ten w ogóle Vogue Festival to jest świetny pomysł i fajnie jest, że wrzucają te materiały do sieci, bo są bardzo, bardzo inspirujące. I ostatnia inspiracja to będzie film i to będzie film pod tytułem Dzikie Historie i to jest Pedro Almodovar. I po prostu ja widziałam, jak byliśmy w kinie zwiastun tego filmu kiedyś i sobie myślę, kurczę, muszę iść i na ten film. To jest film po hiszpańsku, bo to jest no, hiszpański reżyser oczywiście i w ogóle, jeżeli macie, nie chcę tak opowiadać o tym filmie, żeby nie zaspoilować, ale to jest kilka mega dzikich historii. Zwiastun będzie tutaj na dole, tam są takie emocje w tym filmie, że jeżeli macie ochotę na taki film, który po prostu będziecie oglądać i będą wam się tak oczy robić coraz większe i będziecie tak, o kurde, niemożliwe, jaka historia, jak to jest możliwe w ogóle, będziecie takie zaskoczone coraz bardziej i coraz bardziej. I te historie się też tak rozkręcają jak taka kulka śniegu, że taki malutki, czegoś takiego niewinnego, coś tam, coś tam po nagle taką, wiecie, mega, mega lawinę po prostu. Także zobaczcie sobie koniecznie, myślę, że to jest film, który wam na długo zostanie w pamięci. To jest też taka czarna komedia, ale jest naprawdę dobra. I pamiętam jeszcze przed obejrzeniem tego filmu, bo tak przymierzałam się do niego jakiś czas, bo po prostu nie miałam czasu, on gdzieś tam czekał w kolejce, żeby wyjść do kina na niego. I pamiętam, że rozmawiałam z Karoliną Baszak, jak tu była we Wrocławiu i mówię, że kurczę, wybieram się na ten film, muszę go koniecznie obejrzeć. A ona mówi, zobacz, koniecznie, słuchaj, scena w samochodach, w samochodzie, to jest po prostu total. I powiem wam, że scena w samochodzie to jest w ogóle taki total, że teraz jak właśnie jadę z kimś samochodem i są jakieś takie dziwne sytuacje na drodze, że ktoś tam kogoś wymija, ktoś na kogoś trąbi, to ja mówię spokojnie, spokojnie, zachowujcie się, bo musicie zobaczyć dzikie historie i zobaczycie tam, do czego doprowadza ją takie głupkowate zachowania na drodze, że ktoś kogoś wyminie, ktoś na kogoś trąbnie, ktoś komuś coś pokaże zza szyby, nie róbcie takich rzeczy po prostu. Ale już nic nie mówię, koniecznie dzikie historie obejrzyjcie, koniecznie. Także to by było na tyle. Chyba sprawnie mi poszło, kurczę, z tymi inspiracjami w tym miesiącu. Myślę, że niczego nie pominęłam. Taką mam przynajmniej nadzieję. Mój maj zapowiada się pracowicie, ale też spokojnie. Nie będę miała dużo wyjazdów, także się cieszę. Będę sporo we Wrocławiu. Będą też bardzo fajne filmy w terenie. Już się nie mogę doczekać, kiedy je zobaczycie. Tak, no i będę działać jak zwykle. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!